Dzisiaj jest poniedziałek, pogoda nie jest taka jakaś fajna, trochę zachmurzone, mgła delikatna, ale ma podobno być teraz takie pochmurne dni same i trochę padać później, a mnie już kusi mnie składać. Tunel foliowy przyszedł, tu już jest częściowo złożone, jak to się mówi, długości i szerokości, tylko zostało jeszcze skręcić. Tu jest konstrukcja z elementów śrub, nakrętek, to tak to wygląda. Tu przyszło, jakiś imbus jest, też klucz płaski, chociaż trochę mały. No i biorę się za składanie. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Wcześniej była ziemia jeszcze zmrożona. Wcześniej odkopałem, żeby szybciej odmarzła. W przypadku jakbym chciał przysypać folią. No to tak to wygląda, pogłębiłem, ale najpierw chyba złożę konstrukcję samą przy mierze i wtedy dalej będę składał. Krótsze boki skręcone, ułożyłem już jako na wzór. Postanowiłem tutaj na trawie. Nie jest to ciężkie, więc pewnie dwie osoby będzie łatwo przenieść na miejsce, a tu będzie łatwiej się skręcać. Skręcam dalej. Skończyłem składać pierwszy segment. Wydaje mi się, że to tak powinno być, że najpierw to. Tu skręciłem, ale nie dokręcałem na hama. Póki to jest skręcone, teraz będę robił kolejne. Przy okazji miałem na chwilę kota do towarzystwa. Nie chciał pomagać. No, tak to wygląda. Składam dalej. Widzimy się później. Kolejny etap zakończony. Skręcone teraz te. Teraz wydaje mi się, że będzie trzeba postawić, przygotować. Już pokażę. Taka jest między innymi instrukcja. Przygotować te trzy takie górne. Przy okazji mam impostora, który mi tu przeszkadza. Miał pomagać, a nie wyszło. No, biorę się za robotę. Całkiem sprawnie to idzie. Chociaż zaraz będzie raczej cięższa część. Patent na składanie, nie wiem, co z tego wyjdzie. Póki co się trzyma. Będę teraz zakładał kolejne rurki z numerem 4 i spróbuję połączyć. Zobaczymy, skręcić na górne i potem po kolei jechać. A patent z drabiną zadziałał dziwo bardzo dobrze, lepiej niż się spodziewałem. Tak to wygląda. Tutaj trochę jest jakby wklęsło, ale to wydaje mi się, że jak przyjdą jest dodatkowo te po długości, to się lepiej jakby też ułoży. No i jeszcze będzie skręcone.
Całkiem sprawnie to idzie. Biorę się za końcówkę. Udało się tunel foliowy złożyć, konstrukcję. Teraz jeszcze będzie folia do tego, ale najpierw będzie trzeba przenieść na miejsce. Ale to już będę potrzebował pomocy, bo za duże <laughs> rozmiarami. O, tutaj będzie. To już wykopałem pod siatkę, bo wcześniej było zmrożone, żeby trochę odtajała ziemia, żeby łatwiej było zaś przysypać. Chociaż możliwe, że będę musiał jeszcze to zboże trochę wziąć, ściąć i też odkopać. No, ale to już jak przyjdzie sama szklarnia. Samo składanie w miarę fajnie. Części też były wyliczone, chociaż na końcu wydawało mi się, że brakło nakrętki, a to się okazało, że ja zgubiłem w poprzednich spodniach, co przebrałem. No, więc wszystko się zgadza. Zobaczymy, tylko jeszcze teraz muszę dokręcić, bo luźne są. Jak dokręcę, powinno się usztywnić i będzie można przenieść i grzebać dalej z folią. Dzisiaj wtorek, następny dzień. Folia przestawiona z pomocą rodziców i dziadka. Tak to wygląda. Dodatkowo pomogli mi jakby nałożyć folię. Cięższe jest to niż składanie samej konstrukcji. Folia też nie jest idealnie dopasowana, tak jak sobie to wyobrażaliśmy. Tu jest delikatnie, no jakby to powiedzieć, delikatnie jest, no nie jest w tym miejscu, co powinna chyba. No i to zapinanie, to było czytać, komentarze były, że średnio to jest wytrzymałe, no i faktycznie ciężko się to w ogóle otwiera, jedną ręką ciężko by to było zrobić. Nie wiadomo, ciekawe ile to wytrzymie. No, naciągnięte jest w miarę, chociaż no też nie wiem, czy to <laughs> będzie się trzymać. Tu jest dodatkowo rury takie mam. Udało mi się po znajomości zdobyć. Właściwie to kupić, ale taniej. I tak, one są dosyć ciężkie, więc powinny też dociążyć tą folię i pomogły przy naciągnięciu jej, bo wystarczyło pociągnąć tutaj i ona się dodatkowo naciągała. No, tutaj z tyłu też jedna. I z tyłu jest tutaj, nie wiem, czy tak powinno być, ale tu jest sporo tak, dosyć luźno tu jest. Już tu jest z tym oknem tak ciężko go zaś dopiąć. Przez to, że jest tutaj takie, nie wiem, czy to widać w ogóle. O, luźne na boki, tu się już bardziej nie da w dół jakby dociągnąć. Nie wiem, czy to tak powinno być, czy trochę jest konstrukcja może gorzej spasowana. O, tu widać teraz właśnie, jak się nie do końca równo płasko jest. No.
Tu jeszcze zostało do przysypania. O, tak to wygląda, ale powinna spełniać swoje zadanie. Tunel foliowy. Zobaczymy jak będzie, to będą deszcze podobno kilka dni pod rząd. To dodatkowo będzie test, bo się też obawiamy. Obawiamy się, że tu jak jest tak nienaprężona na górze, to tam z tamtego końca będzie się woda gromadzić. A to jeszcze zobaczymy. Będzie test, chrzest bojowy, jak to mówią. To na tyle. Jeszcze pokażę zaś po przysypaniu całości. Ale to już jutro, bo dzisiaj się ściemnia. A chcę się wyrobić. Kolejny dzień. Dzisiaj jest czwartek już. Folia stoi 2 dni. Wygląda to mniej więcej tak. Przysypane już jest, chociaż tutaj rurki trochę chyba za wysoko, bo je widać, ale wydaje mi się, że jak się podsypie, to powinno być dobrze. Będzie przynajmniej wyżej i woda nie będzie tak stała, będzie trochę spływała. No, chwilowo otwarcie jest tak rozwiązane, że tu przyciskam rurką dodatkowo jeszcze zaś czymś przycisnę. No i tak, otwieranie jest w miarę fajne, gorzej jest z zamykaniem folii. I w środku jest tak, chwilowo to już miałem wcześniej w planach zrobić, z ciekawości. Wanna. Pod spodem, tutaj na wierzchu są trociny, a pod spodem jest obornik. Chciałem zobaczyć, czy będzie szło o tym dogrzać folię, dogrzać tunel foliowy. Zobaczymy, jak się sprawdzi. Póki co jest, nie wiem, czy tu widać 25 stopni jakoś. No, tutaj jest odprowadzanie, też zrobiłem, tylko rurki tam nie pasują. Ta biała z szarą, więc będę trzeba musiał znaleźć. I tak, tutaj mam bańkę z wodą, żeby może też dodatkowo więcej ciepła jakby trzymała dłużej. Przez co jak się w dzień nagrzeje, to wtedy w nocy będzie oddawać ciepło i będzie trochę cieplej. No, temperatura obecnie to jest 15,3 stopnia, 80% wilgotności. No, udało się też w folii zmieścić trochę truskawek, które były wcześniej posadzone. Tutaj miałem taki rządek. Te, co słabiej się trzymały, to przesadziłem do doniczek z ciekawości też. Z poprzedniego roku pietruszka została. Będzie wcześniej. Tu już widać trochę, że w środku się odmładza. Zboże zostawiam też chyba na razie. Jak trochę podrośnie, to przekopię. Póki co i tak pomidorów tu nie będę sadzonych ani papryki, tylko jak będę pewny, że temperatura będzie dobra w nocy, to tu przeniosę rozsady. Może jeszcze doświetlanie, chociaż to nie wiem, jak te lampy wytrzymają, bo wilgotność dosyć spora. Tu jest rano, jak przyszłem, to było w okolicach 93 stopni, 93%, więc nie wiem, jak też wyjdzie. Chyba że zostawić okno, nie. No, okno jakby na wentylację delikatnie uchylone.
Odpięte, żeby trochę przewiew był, a to wtedy się znowu wychłodzi. Tak to póki co wygląda. Samo otwieranie nie jest złe. Gorzej jest z zamykaniem, bo idzie to dosyć ciężko i najlepiej użyć dwóch rąk. Szczególnie tutaj w tym odcinku na górze. Jest zbyt napięte. O, tu już idzie w miarę lekko. Nie wiem, czym to jest też spowodowane. Czy to jest coś źle z konstrukcji zrobione, złożone? Czy folia trochę powinna być jeszcze naciągnięta jakoś? Nie wiem. Póki co, no jak za taką cenę nie było sensu się spodziewać cudów. A jest, wydaje mi się, że całkiem nieźle. Powinna spełnić swoje zadanie, tym bardziej, że temperaturę trzyma i w dzień jest dużo większa, bo na dworze jest w okolicach 9-8 stopni teraz. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Z folii to by było na tyle. Teraz tylko czas się wziąć za rozsady i powoli się zaczyna sezon w ogródku. Cześć wszystkim i do następnego.